Ja bardzo kocham babcię, dlatego że jest dla mnie bardzo miła.
Kocham babcię, bo babcia yy, daje mi zabawki. Kocham babcię, dlatego że, że lubi się ze mną bawić.
Bardzo kocham babcię, bo babcia mnie kocha.
Bardzo kocham babcię i dziadka, bo dziadek mi robi y, krupnik, a babcia y, daje mi słodycze.
Babcię i dziadka, bo babcia robi dobrą pomidorówkę, a dziadek mi reperuje zabawki.
Ja kocham babcię, bo lubi się do mnie przytulać.
Ja kocham swoją babcię i dziadka, bo się lubią ze mną, bo się bawią ze mną babcię, bo lubi się ze mną bawić, a dziadka, bo, mm, bo, mnie, bo się lubię do niego przytulać.
Ja bardzo kocham swoją babcię, dlatego że dla mnie jest miła. Ja bardzo kocham swoją babcię i dziadka, dlatego że bardzo, bardzo oni mnie kochają. Ja kocham mojego dziadka, bo ja kocham mojego dziadka, bo mnie
Ja kocham moją babcię, bo zawsze mi kupuje wszystko, co mi potrzebne w potrzebie. I gotuje pyszne rzeczy. Smaży mi pyszne jajka na twardo.
Ja lubię ja swoją babcię, bo y, zawsze y, dostaję prezenty od babci, zawsze y, babcia y, mnie kocha i zawsze y, dostaję pyszne rzeczy do jedzenia.
Ja kocham moją babcię i dziadka dlatego, bo są dla mnie mili, naprawiają mi zabawki, wciąż dostaję od nich coś nowego i co tydzień zabierają mnie do Figloraju. Życzę im wszystkim wesołego dnia babci i dziadka.
Kocham babcię i dziadka, dlatego że codziennie robią fajne rzeczy, dlatego że babcia mi codziennie robi zupę, dziadek chce zupę i, i, i najczęściej schaba z ziemniakami, a dziadek ze mną jeździ, babcia też prawie codziennie i mi dużo kupują. Życzę im wszystkiego dobrego, żeby mieli udany dzień ba- babci i dziadka.
Wesołych świąt życzę yy, wesołego yy, dnia babci i dziadka. Życzę babci i dziadka, babci i dziadkowi yy, wesołego, udanego dnia yy, babci i dziadka.
Życzę Wam dobrego dnia babci i dziadka. Życzę mojej babci i dziadkowi dużo zdrowia i żeby byli szczęśliwi i najdłużej żyli jak mogą.
Ja mam.
Dużo zdrowia i, i życia.
Ja bardzo lubię babcię i dziadka, dlatego ja bardzo lubię babci i dziadka, dlatego że, że są dla mnie bardzo mili, szczęśliwi.
Życzę babci i dziadkowi, żeby mieli dobrych dni, żeby ich było miło, żeby spędzali swoje urodziny dobrze i żeby było, żeby oni mieli y, czyste, wszystko czyste i dobrych świąt i miłych dni, żeby w, w domu nie, nie sprzątali, tylko sam był, się dom czyścił i żeby nie palić w kominku, bo sam będzie się palił i żeby, żeby byli zdrowi i nie połamali kości.